No dobra, wchodzimy. Wchodzimy tutaj do tej pseudo-włoskiej restauracji. Byłem tu parę razy, pizza jest taka ala cóż. A ja, right. Ojaj. Cheers. No dobra, wchodzimy tutaj. Także proszę Państwa. A ja. Dobra, nie wiem, trzeba chwilę to wyłączyć. Pozdrawiam. Wiem, to ma tyle wspólnego z włoską kuchnią, jak włos spadnie do jedzenia. To jest wtedy kuchnia włoska.
Jak się mówi slime po polsku?
Slime, ja ci wytłumaczę. Slime to jest coś, czym w ogóle nie powinnaś się bawić. Tak się to przetłumaczy na polski.
Ej! Bawię się z tym.
Bo to wygląda cenowo. Winko małe 3,90, duże 50, 7,20, butelka 21 funtów.
Mama, do you like my glowing earring?
Ja wina nie piję, ja wina nie piję i bardziej mnie interesuje właśnie jakieś pisko. A gdzie mamy piwko? Draft beer, czyli beers, czyli piwo z tak zwanego kija.
Chili, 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 chili.
Chili, to bądź cicho. Także tutaj mamy butelkowane piwo, jest tutaj właśnie tak to wygląda.
Ty bądź cicho.
Małe Peroni za 4,80, nie opłaca się.
Okej.
Lepiej sobie wziąć z kija pańcika, czyli 567 ml, z tego co dobrze pamiętam, za szóstaka. A ja zawsze wolę piwo z kija. Że w Anglii jest limit alkoholu dopuszczalny 0,7 promila, także spokojnie można sobie dwa pańciki wypić i jeździć. Ja tego oczywiście nie praktykuję. Czasami pije się piwko do kolacji. Chleje pan? Chleje pan? Nie nazwałbym tego chlaniem. Wypije się nieraz do kolacji i tyle. Czekamy na kelnera. No, obsługa tutaj już dostaje minusowe punkty. A mamy tutaj bardzo właśnie strict judges. Na kelnera. 5 minut później. Nadal nic. Jesteśmy głodni. Mnie sushi. Kapeć w papie. W piwnicy ludzie właśnie chodzą na ulicę u góry, a my jesteśmy w piwnicy. Bardzo kameralny właśnie tutaj taki stoliczek jest. Chyba jakaś impreza będzie dzisiaj tutaj grubsza. Byliśmy, to są właśnie te fixed price menu, czyli takie ala tam happy hour czy coś, czyli mamy jeden kurs za 14,95, dwa za 16,95 czy za 19,95. Dla dzieci za dyszkę niecałą. I w starterach mamy zupa dnia, chicken wings, garlic mushroom, grzybki właśnie z czosnkiem w takim toście, no i o, prawn cocktail. Czyli tak jak mówiłem, ja poszedłem dzisiaj budżetowo, czyli wziąłem tylko dwa kursy tutaj z tego tańszego menu. Wziąłem sobie garlic mushroom na starter i na maina wziąłem roast beef. Z czym to jest serwowane?
Mashed potato, vegetables, Yorkshire pudding, gravy, full set.
Aha, no to fajnie. Czyli gravy taki właśnie menu takie ich po prostu zwykłe, trochę pizzę za właśnie margarita za 11,50. Dochodzą nawet 15 funtów za pizzę. Tu mamy różne, o, tu mamy steki od 24 funtów do fillet steak jest, czy nie ma? Nie widzę, żeby był fillet steak. O, jest.
Filet steak to już 35 funtów, ale no to jest fajne właśnie. Lubię takie surowe, takie, znaczy półsurowy właśnie krwisty, bardzo lubię, no są bardzo dobre. Zawsze robiłem well done, czyli taki bardzo wypieczony, ale to jest marnowanie mięsa, dlatego raz przez pomyłkę dostałem medium rare i zakochałem się właśnie w takim stopniu upieczonego właśnie steka. Uwielbiam, palce lizać. Najlepsze jak jadłem jest w Gusto. Może tam się przejdziemy kiedyś. Tu na szczęście pojechaliśmy dzisiaj po budżecie, czyli wzięliśmy traditional Sunday lunch. Także oczywiście jakbyśmy poszli do Wetherspoona, gdzie kiedyś się przejdziemy do takiej mordowni, tam byśmy nażarli się za połowę. Quality kosztuje, chociaż tutaj ta quality jest troszeczkę taka szemrana, bo jak tu pizzę jadłem, to nie byłem za bardzo zadowolony. Sos taki mdły był i tak dalej, może się coś pozmieniło, może kucharz miał kaca, nie wiem, no trzeba będzie jeszcze raz to zweryfikować. A najgorzej, jak jest kelner skacowany. Pamiętajcie, jak jest kelner skacowany, to nie zamawiajcie piwa, tylko idźcie sobie do baru po piwo, bo ci kelner zawsze będzie tam, wiesz, podpijał. Ja oczywiście jak coś odwaliła, trzeba było wziąć nowy komplet sztućców, bo wzięła ten.
Do zabawy.
No, brawo, brawo Mia. Brawo. Tak właśnie z Mią w restauracjach, nie?
Nieprawda.
Żarty, o jest grzeczna, tylko dzisiaj jesteś taka, nie? Rozszczepana.
Czytaj.
Kelner z akcentem Sylwestra Stallone i zabrał mi menu. Także, no, nie pokażę już wam więcej, co tu jest. Chyba że połażę tutaj po talerzach i będę pokazywał, co ludzie żrą. Ludzie jedzą tutaj makaron, czyli tak zwaną pastę. Nie mylić z pastą do zębów, ale proszę jej używać, żeby wam nie waliło z pyska jak z wysypiska. Pozdrawiam. Córeczko. Zdrówko z moją córeczką. Pozdrawiam wszystkich, nie ma tak Peroni.
Mama.
To jest to, proszę Państwa, to jest właśnie, to jest to. To jest to. No, dziewczyny właśnie poszły do toalety, także można się chwilkę podelektować w spokoju piwkiem bezalkoholowym. Także wasze zdrowie, cheers. Właśnie wyglądają niedzielne tutaj Sunday lunche w Anglii. Ludzie właśnie lubią wychodzić do knajpek, do kawiarenek, do pubów, zjeść, wypić z całymi rodzinami. Dzieciaki się bawią, rodzice troszeczkę za kołnierz nie wylewają. No ale taka to jest kultura. Święta, nie święta, to jest tylko kolejny powód, żeby się narąbać. Ja myślałem kiedyś, że w Polsce się dużo pije, ale jak przyjechałem do Anglii, to mówię nie. W Polsce jest niby więcej żuli, a to tylko dlatego, że tutaj żule chodzą do takich właśnie social clubów i tam chleją, nie? Ale to są zazwyczaj śmierdziele jeszcze gorsi żule niż ci tutaj u nas z Polski spod sklepu. Wszystko jest okej? Tak? Czekasz na jedzonko, głodna jesteś? A co zamówiłaś sobie?
Zapomniałam.
Zapomniałaś. No, tak samo zawsze jak wracasz ze szkoły. Jak było w szkole? Fajnie. A czego się nauczyłaś? Zapomniałam. Żarcia jeszcze nie ma, piwko nieubłagalnie schodzi w dół, co jest bardzo złym znakiem.
Ale jest smaczne bardzo. Właśnie się dowiedziałem, co będzie w przyszłotygodniowym na wspólnej. Dzięki bardzo. Tutaj w kadr ten zapomniała, kto tu jest szefem. To jest Fanta, to jest Fanta.
A tu jest piwo.
I przepraszam, mały update'ik.
Nieprawda, piwo.
To nie było Peroni, tylko to jest Moretti.
Kłamie, kłamie, piwo.
Bardzo.
Piwo, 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 piwo.
To jest Fanta Moretti.
Nieprawda, piwo. Piwo.
Przepraszamy, wróćmy już do naszej zabawy. Nasze jedzenie lada moment, proszę Państwa, przyjdzie. O, przepraszam za trzęsienie ziemi, ale kopnąłem w krzesło, na której stoi kamera, także zobaczymy, co to jest tutaj za żarcie. W następnym odcinku pokażę Wam wasze tradycyjnego fish and chipsa, czyli tradycyjne żarcie, takie angielskie.
Can I have a horseradish, please?
Oczywiście, jak zwykle kelner coś popierniczył.
And black pepper.
Yorkshire pudding.
Właśnie garlic mushroom, pachnie właśnie fajnie czosnkiem, to są grzybki. Tutaj właśnie misia ma ziemniaczki, mashed potato, czyli takie właśnie
O nie.
Pire ziemniaczane.
pire ziemniaczane. Tutaj właśnie jest gravy, czyli sos pieczeniowy, zestaw warzyw, którego oczywiście Mija za bardzo nie przepada. No dobra, trzeba to skosztować. Próbujemy tego właśnie grzybka.
Ten gravy.
Co to jest?
Pyszny.
Nie wiem,
Jest bardzo dobry. Można jednego grzybka?
Grzyb jak grzyb, nie? Ale powiem wam, że nie jest zły. Fajne takie tutaj właśnie.
Ale dobre. Ale smaczne.
Dużo nie dali właśnie tej grzaneczki, ale fajnie naprawdę. Mija. Nie świrujcie tutaj pawiana.
bla, bla, bla.
Jest average, czyli takie średnie. Nie? Pyszne są te grzybki w tym czosnku. Z tymi grzankami. To tak właśnie. Co to jest?
Dam.
Czy to jest olej, czy to jest tutaj taki sos?
Nie, masełko czosnkowe.
O, masełko czosnkowe z czosnkiem. I jeszcze wzbogacone czosnkiem w pudrze.
Masz od mamy. Chudziutko.
Jestem tutaj właśnie z osobą, która jest okrzyknięta królem reklamacji. Zawsze ma jakieś obiekcje, zawsze ma jakieś pretensje i kelnerzy, jak już ją widzą, to już
Czy to będzie dobre z gravy?
dobry, boją się po prostu tej osoby. Także wszystko dzisiaj jest na tip-top. Jak już moja córka je, to znaczy, że musi być naprawdę bardzo dobre, bo ona je tylko albo McDonalda, albo nic. Jakie mówiła, że jest? Pyszne, tak? A po angielsku pyszne jak jest?
Delicious.
Delicious, a ty to jesteś, co? Dzisiaj ja robimy lekcję angielskiego, tak? Później będziesz taty uczyła, tak? Jak prawidłowo wymawiać trudne wyrazy. No, przystaweczka za nami, naprawdę ten sosik, nie? Tak jakbym tutaj nie było nikogo, to bym chyba bym zrobił właśnie tak.
Ale nie zrobię tego, no bo wiadomo, dużo tu jest osób, więc nie będę robił siary, prawda? Jak siara. Życie początkującego youtubera nie jest łatwe, zwłaszcza jak się ma nieprofesjonalną tutaj dookoła właśnie otoczkę. Wpierdzielają cię w kadr, nie pytani, a jak zapytasz, to jest cisza. Jak w szkole. Każdy gada, jak się nauczyciel zapyta, to morda w kubeł. To misiaczku, jesz ładnie? Smakuje ci? Na pewno? Bardzo dobrze. O, przepraszam. Ja już się najadłem tymi grzybami, a to dopiero będę miał się to danie, więc także jakbym mógł, to bym tylko sam starter zjadł, nie? Ale niestety. Drugie danie już idzie. Podeszło moje jedzonko, proszę Państwa, co my tutaj mamy? Mamy właśnie wołowinki, taki zdrowy, ładny kawałek. Mamy do tego właśnie pire ziemniaczane. Co to jest tutaj to?
Turnip mash.
Jak?
Turnip. Turnip mash.
Czyli co to znaczy?
Sweet. Takie warzywo.
Tak, a nie, to smakuje jak taka kapusta, ale... Do tego mamy groszek, ziemniaczka pieczonego mamy.
Sweet jak turnip mash.
I właśnie ten pudding, Yorkshire pudding, nie?
Więc mięso.
Który nie jest serwowany tylko w Yorkshire, ale i w całym kraju. Życzymy wszystkim smacznego oraz udanego popołudnia. Ale jeszcze raz wrócimy do Was. Najpierw muszę to skosztować po prostu, bo pire ziemniaczane naprawdę są pyszne. Cały czas jem tylko jakieś kebaby, jakieś pizze i tak dalej, a to jest taki ala domowy właśnie obiadek. Także naprawdę urozmaicenie dla mnie. Zobacz tą wołowinkę. No. Mogłaby być trochę bardziej doprawiona, ale jest fajna, mięciutka. Nie jest żadna taka guma. To jest ten sos, czy tutaj ma ten gravy, tak? No mięsko mogło być bardziej doprawione, ale jak mówiłem, masz może sobie dosolić, nie? A jak będzie guma, no to będzie żół i żół i żół to, prawda? Także jeszcze raz życzę sobie i wszystkim dookoła smacznego. I proszę Państwa, tak jak właśnie u nas tradycyjne to jest taki obiad w niedzielę, to jest schabowy, ziemniaki, kapusta jakaś czy coś, rosół przedtem, to tu jest właśnie takie tradycyjne właśnie Yorkshire pudding, ziemniaczki, wołowinka z gravy, czyli z sosem pieczeniowym, troszeczkę warzyw, kalafiorek i tak dalej. I tym właśnie akcentem oddajemy go do studia. Naprawdę im więcej jem tej wołowiny, tym jest bardziej taka, no, mdła taka, znaczy, no jest taka blanch, nie? I tak, jest okej, fajne, dzięki. Tylko że jest bardzo niedoprawione mięso, ale nie będę już robił jej przykrości, bo jeszcze się obrazi. Oczywiście Mija tradycyjnie już nie chce. I ja zawsze, jak biorę ją do restauracji, to zawsze bierzemy jedną porcję tego, co ona je, a ja jem po niej, bo to szkoda pieniędzy jest na nią, bo i tak nie je. Ale mówię, nakręcam program, nie będę robił siary, wiesz, że jeden obiad na czterech, wiesz. <laughs> Muszę powiedzieć, że to mięso to się po prostu tego nie daje, jest tak w ogóle niedoprawione, że po prostu szok, nie? Ale no co zrobić, nie? Czyli ogólna, myślę, że ocena jest raczej negatywna.
Także jak będziecie do Newcastle, to Unos, no na pewno mają jakieś lepsze pozycje. W każdym razie moja dzisiaj prawdopodobnie kucharz był skasowany. Zaszalał troszeczkę na Quayside. Dobra, dolałem sobie trochę sosu, robię kolejne podejście. Robię kolejne podejście do tej wołowiny. Z sosem nie było aż takie złe. Chyba przeważyła moja polska oszczędność, że trzeba za zapłacone żarcie zjeść do końca. Tak jest, bo jestem z Polski. Państwa, ponownie zaczynamy teraz właśnie najtrudniejszy etap tutaj całego przedsięwzięcia, czyli rachunek, czyli tradycyjnie ja wychodzę oknem, wyjdziecie do toalety, tam też jest okno, a Mija pod stołami przejdzie. Pozdrawiam. Czekamy na rachunek. Okazało się, że okna są zablokowane i nie można wyjść oknem, także będziemy musieli zapłacić, proszę Państwa. Trzeba było wziąć jedną porcję na czterech. Wyjście oknem odpada, także teraz podejmujemy plan B, czyli reklamacja. Czekaliśmy za długo, żarcie było jałowe, nie płacimy pełnej ceny. No i proszę Państwa, byłem na chwilkę na zewnątrz, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza i ominęła nas reklamacja. A reklamacje tutaj są właśnie na bardzo wysokim poziomie, także no może następnym razem zabierzemy się na reklamację. Zobaczymy, jeszcze rachunek nie przyszedł. Na razie tylko zjebki poszły do kelnerów. Zobaczymy, jakie to będzie miało oddźwięk w kuchni. <laughs> Proszę Państwa, reklamacja jest w toku. Niestety nie będziemy tego nagrywać, ponieważ są to sceny drastyczne, a nawet bym powiedział dantejskie, także to odpuścimy sobie. Rachunek przyszedł nam w wysokości, no nie jest tak źle, bo za trzy osoby jest 56 funtów. 56 funtów, tak jest. Proszę Państwa, a rachunek, pierwsza wersja 56,05. Zobaczymy, ile tutaj osoba ze mną obecna zbije tego rachunku, z którego jest właśnie bardzo słynna ta osoba. Czasami zbije i 100%. Proszę Państwa, no i po grubszej awanturze rachunek zjechał do okrągłego 50 funtów, proszę Państwa. Opuszczamy restaurację, pizzerię Unos i niestety, no niezbyt dobre słowo możemy powiedzieć. Jedzenie jest troszeczkę niedoprawione. Tak jak kiedyś wspominałem, pizza, ten sos od pizzy to po prostu jakby ktoś tylko, nie wiem, przecier pomidorowy posmarował na ciasto. Także ja osobiście nie polecam tego miejsca, znam dużo, dużo lepszych miejsc, ale tutaj się znajoma uparła, no i poszliśmy. W następnym odcinku zabierzemy Was do tradycyjnego fish and chipsa i trochę opowiemy o tych ich tradycjach. Pozdrawiam. Oddaję głos do studia. Halo, halo Marku, halo, halo. Że myśmy parking tylko na godzinę, także być może spotka nas niemiła niespodzianka w postaci mandatu, ale mam nadzieję, że nie. No, na szczęście nie ma mandatu, a mieliśmy czas do 13:46. Która jest godzina?
14:36.
No to o godzinę dłużej, dobra.